I to jest właśnie muzyka w ARMS, w pierwszym ekskluzywie na Nintendo Switch. To jest muzyka, która jest w menu i tak naprawdę nie będzie nas odstępować ani na moment, bo to jest chyba jedyny utwór, który tak naprawdę jest dostępny w wersji gry, jeśli chodzi o samą grę poza rozgrywką.
Tak, może się znudzić troszeczkę. Na początku jest spoko, ale w końcu męczy, tak.
Męczy. Tak.
Ale na szczęście jest tylko w menu, więc no, damy radę.
Tak jest. ARMS zostało wydane 16 czerwca. Producentem jest Nintendo i wydawcą Nintendo, natomiast wydawcą na Polskę jest Conquest Entertainment. I to jest bijatyka, ale bardzo nietypowa. Sam pomysł i jego wykonanie zasługują na pochwałę z racji tego, że zarówno ARMS, czyli ręce, jak i broń, to jest taka gra słowna. I na tym to wszystko polega. Sterujemy bohaterami, którzy mają pięści, które są na sprężynach albo takich kręcących się dłoniach, rękach.
No myślę, że sprężyny to będzie dobry taki skrót myślowy, czy jak to nazwać, w każdym razie.
Tak. Tak, mają po prostu sprężynowe ręce i to jest taki boks, tylko boks, który można operować przez cały ring, to znaczy z racji tego, że nasze rękawice bokserskie bądź fidget spinnery lub inne bronie, z których zaraz opowiemy, są zamocowane na końcu tych sprężyn naszych bohaterów, to możemy nimi uderzać przez całą mapę. Bardzo trudno mi jest to opisać w radiu, natomiast wystarczy, że odpalicie jakikolwiek materiał, wideo albo zdjęcie i będziecie już wiedzieli, o co chodzi.
Albo będziecie patrzeć po prostu na tą wideorecenzję, jeżeli oglądacie to na YouTubie.
Dokładnie tak. Dokładnie tak. To jest pierwszy ekskluzyw na Nintendo Switch.
Znaczy pierwszy poważny, bo było One to Switch, nie? Były takie gry na Bomberman też był, ale to jest pierwszy taki większy, wysokobudżetowy, można powiedzieć, ekskluzyw na Nintendo Switch, którego nie ma na Wii U, ani też na 3DS-ie tej gry nie będzie.
No tak, dokładnie. Dokładnie tak. I to jest gra, która wykorzystuje przede wszystkim system ruchowy, który jest żywcem przeniesiony z chociażby Nintendo Wii, to znaczy trzymając Joy-Cony, czyli kontrolery do Nintendo Switch w pozycji pionowej, będziemy uderzać przeciwników tak, jakbyśmy walczyli w trakcie jakiegoś meczu bokserskiego.
Tak, po prostu wymachujemy Joy-Conami w przód.
Będziemy... Tak.
Przy czym na Wii chyba nie było tak, że na przykład nie byłoby tych podkręceń, prawda?
Tak jest, dokładnie.
Bo tutaj jeżeli wykonamy ruch jakby skręt dłonią podczas wymachu, to wtedy ręka, ramię naszej postaci się po prostu zadajemy podkręcony cios. I to jest bardzo fajny system.
Dokładnie.
I jak ogólnie cały system walki w tej grze zresztą.
System walki jest bardzo prosty, ale jest ten oklepany termin, którego używa się bardzo często, easy to play, hard to master. I właśnie na tym od początku do końca polega ARMS. Przechylając Joy-Con do przodu wykonujemy uderzenie, wykonując właśnie ruch łukiem wykonujemy uderzenie podkręcone, Biorąc je do siebie blokujemy, przechylając je w prawo i w lewo unikamy ruchów, no i poza tym korzystamy z dwóch przycisków, jeden odpowiada za szybki unik, a drugi za skok. To wszystko.
No jeszcze poruszamy się też przekręcając Joy-Cony, nie używamy jakby analogów przy takim sterowaniu, ale jest też normalne sterowanie, jeżeli ktoś nie polubi sterowania ruchem, to możemy też grać w bardziej tradycyjny sposób, co też jest całkiem znośne.
Dokładnie. Jest znośne, natomiast clue całej rozgrywki jest właśnie wykorzystanie tych Joy-Conów. Natomiast jak najbardziej, jeśli chcemy wziąć konsolę do łóżka albo usiąść w fotelu wygodnie w takiej formie, w jakim Nintendo Switch został zaplanowany, to znaczy w postaci przenośnej, jak najbardziej w ARMS gra się bardzo wygodnie. Jeśli chodzi o tryb single player, mamy do czynienia tak naprawdę tylko i wyłącznie z czymś, co nazywa się Grand Prix. I mieliśmy nadzieję na jakiś element fabularny, a w praktyce jest to taki typowy tryb jak w bijatykach, jak chociażby arcade w Tekkenie.
Tak, to jest zwykły tryb arcade. Jeżeli kojarzycie bijatyki, po prostu mamy serię 10 w sumie pojedynków, na wyższych poziomach jest tam bonusowy jeden boss na końcu, ale jest to dosyć skromne i dosyć proste, nie ma tu właśnie żadnej fabuły, znaczy niby tam jest to jakaś fabuła, jest to jakiś turniej, tam na końcu jest jakiś przeciwnik, który potem coś się z nim dzieje, ale to jest tylko taki dodatek.
Dokładnie.
Zabrakło dla mnie jakiegoś trybu, który by w fajny sposób wykorzystywał mechanikę tej gry, bo mogliby się tu pokusić o coś takiego w stylu jakiejś gry akcji takiej bardziej przygodowej, może nie na arenach na przykład, bo te minigierki, które są w grze, sugerują, że eksperymentowali z tym systemem poruszania się i walki i trochę szkoda, że tego nie rozbudowali, nie dostaliśmy takiego większego, dodatkowego trybu.
Właśnie to wszystko sprawia wrażenie trochę niewykorzystanego potencjału, z racji tego, że pomysł na grę jest fenomenalnie dobry i tak naprawdę jej wykonanie jest również świetne, ponieważ to jest Nintendo, to jest tak jakby poziom sam w sobie, zarówno oprawa graficzna, jak i design każdej postaci, to jest po prostu coś fenomenalnego i nie da się tego opisać. Każda postać jest inna, do każdej trzeba się przyzwyczaić, poza tym oczywiście możemy je modyfikować, jeśli chodzi o wykorzystywaną broń, czyli właśnie tytułowe ARMS. To wszystko powoduje, że do każdego starcia podchodzimy zupełnie inaczej, zarówno w tym trybie dla pojedynczego gracza, jak i w trybie dla wielu graczy. Ale właśnie, mamy do czynienia również z takimi minigrami w postaci chociażby siatkówki, koszykówki i zbijaniu tarcz.
Tak, przy czym to nie jest typowa siatkówka i koszykówka. Na przykład w koszykówce musimy wrzucać przeciwnika do kosza zamiast piłki, a kiedy gramy w siatkówkę, to piłka jest bombą tak naprawdę, którą musimy przebijać na drugą stronę.
Dokładnie.
Mamy też taką minigrę, w której musimy pokonać bodajże 100 robotów, które pojawiają się na arenie i mamy też właśnie niszczenie tarcz na czas, które się pojawiają, przy czym po drugiej stronie ringu jest przeciwnik, który też niszczy te same tarcze co my i musimy rywalizować.
I możemy go na przykład przewrócić, żeby on tych tarcz nie mógł zbić.
Mhm.
Także tych pomysłów trochę tutaj jest, no ale właśnie, jest ich tylko trochę. Naliczyliśmy 4, być może takich gierek jest w trakcie całej rozgrywki łącznie z 5. Oczywiście możemy grać tylko i wyłącznie w nie, co jest bardzo dobrą sytuacją, jeśli chodzi chociażby o jakieś spotkanie w gronie znajomych.
Ale brakuje czegoś. Ja mam wrażenie, że tego typu gierek powinno być z 15 albo ze 20 i wtedy moglibyśmy mówić o naprawdę fajnym wykorzystaniu ARMS i mechaniki ARMS w grze. Natomiast no, brakuje treści. W ogóle ARMS jest grą, której można śmiało powiedzieć, że brakuje w niej trochę treści.
Tak, i ja tu mam porównanie ze Street Fighterem 5, który był krytykowany dokładnie za to samo. Przy czym no jednak ARMS ma ten plus, że nie jest tylko lekką ewolucją czegoś tam, co już było w przeszłości, tylko jest zupełnie świeżym pomysłem i to trochę jednak jakby kamufluje ten niesmak, który mógłby powstać, bo mnie to nie oburza, że tego trybu dodatkowego nie ma, po prostu mi czegoś tam brakuje, ale nie wpływa to aż tak na moją ogólną, bardzo, bardzo dobrą ocenę tej gry jako całości.
Dokładnie tak, ja mam dokładnie takie samo podejście. Jeśli obejrzycie jakikolwiek zwiastun albo tą wideorecenzję i sam pomysł na rozgrywkę wam się podoba, to znaczy, że należy kupić ARMS. Zupełnie poważnie, z racji tego, że pomimo tak naprawdę małej ilości treści, to ta gra broni się sama w sobie i krzywdzącym jest mimo wszystko wystawianie jej niższej oceny niż powiedzmy ocena pełnego pułapu.
Chyba że, bo mówisz, że polecasz każdemu, komu się spodobał system walki, ale ja powiem chyba, że naprawdę nie lubicie grać po sieci, bo jednak online jest tu takim sednem rozgrywki, gdy już przejdziemy to Grand Prix dla jednego gracza parę razy, to no, trochę się nudzi jednak i chcemy większego wyzwania. Znaczy wyzwanie jest nawet w singlu, bo te poziomy trudności w tym turnieju singlowym, tak, jest ich 8 i są już od czwartego poziomu, to jest naprawdę ogromne wyzwanie, jeżeli nie znamy systemu walki.
Jest ich bodajże 8. Trzeba ukończyć czwarty poziom, żeby odblokować walki rankingowe po sieci i żeby to ukończyć, trzeba naprawdę się postarać. Wielokrotnie podchodziłem do tych samych pojedynków w trakcie tego jednego Grand Prix. To było tylko i wyłącznie 11 starć, a jestem przekonany, że ponad 30 ich odbyłem łącznie. Niektórych przeciwników musiałem pokonywać po nawet 10 razy, tak mi się wydaje.
Tak, tak było. I no ale właśnie, jeżeli już to ukończymy, to potem zaczynamy grać po sieci po prostu, bo to jest naturalny jakby kolej rzeczy.
A wszyscy wiemy, że w sieci jest jeszcze trudniej. Z racji tego
Znaczy niekoniecznie. Na szczęście jest tutaj oprócz rankedowego trybu, rankingowego jest taki party play, to się nazywa. I tam nie możemy niestety wybierać, że chcemy grać tylko jeden na jednego, tylko jesteśmy dopasowywani losowo do różnych dyscyplin z graczami, którzy akurat też są zalogowani. No i tam akurat gracze się tak bardzo nie starają. Wydaje mi się, że ci, którzy grają tak bardzo, bardzo poważnie, to siedzą w tych rankedach, na szczęście. Bo kiedy uruchomiłem tryb rankingowy po raz pierwszy, to po prostu zostałem zniszczony parę razy pod rząd i to nie jest, ja bardzo lubię bijatyki i w Tekken, Injustice 2 i tak dalej, ale ARMS nie będzie grą, w którą ja będę chciał grać tak na poważnie właśnie, żeby tam walczyć o wysokie rangi i tak dalej.
miałem to samo. Tym bardziej, że jeśli chodzi o balans postaci, mam wrażenie, że jest kilka pukawek, to nie jest odpowiednie słowo, jest kilka rękawic bokserskich, tak to nazwijmy, które są na ten moment trochę za bardzo przegięte i którymi bardzo łatwo wygrać pewne no, starcia po prostu sieciowe.
Mhm.
Mamy do dyspozycji chociażby rękawice bokserskie, mamy do dyspozycji, tak jak powiedziałem, coś, co wygląda jak fidget spinner.
Wiatraki takie bardziej.
Takie wiatraki, dokładnie. Coś to ma przypominać bumerang w założeniu. Poza tym większej wielkości bomby, które nie wybuchają, ale z racji tego, że mają szerokie pole, są Szerokie pole uderzenia przeciwnika, są po prostu powolne i każdy znajdzie coś dla siebie i zdecydowanie dopasuje to do swojego stylu rozgrywki. Natomiast według mnie rękawica, która jest taką bardzo długą wstążką i nie dość, że ma bardzo długi zasięg, to jeszcze zadaje obrażenie od boku, jest naprawdę trudna do uniknięcia i jest to broń, która jest wykorzystywana szczególnie w grach właśnie rankingowych stanowczo zbyt często, z racji tego, że praktycznie za każdym razem zadaje obrażenia.
Tak. Mhm. Ja też to zauważyłem właśnie, że w rankedach bardzo często pojawiają się tylko praktycznie dwa zestawy rękawic, wszyscy używają tego samego i to mi troszkę przeszkadza, dlatego nie będę w tym trybie siedział. Natomiast o rękawicach warto powiedzieć jeszcze więcej, że jest ich chyba aż 30 w tej grze do odblokowania, jest ich bardzo dużo.
Na dodatek są one ogniste, są lodowe. Może inaczej, na ten moment jeszcze nie odczułem specjalnie różnic, jeśli chodzi o te żywioły wykorzystane w rękawicach, natomiast jeśli widzimy, że przeciwnik uzbroił sobie lewą rękawicę taką, a drugą taką, to automatycznie reagujemy, ponieważ za każdym razem walka wobec przeciwnika z inną bronią jest zupełnie inna. Na przykład młotek, który też jest bardzo potężny, za każdym razem atakuje nas od góry i wtedy nie możemy nic zrobić, od razu lądujemy na macie.
Nie możemy na przykład podskoczyć, żeby uniknąć, tak jak w przypadku innych ramion.
Dokładnie.
Te żywioły, o których wspomniałeś, są przypisane do niektórych rękawic. Na przykład jest tak, że jeżeli jest żywioł elektryczności, jakby moc każdego żywiołu aktywuje się, kiedy przytrzymamy unik.
Dokładnie.
I elektryczność sprawia, że wróg jest porażony przez chwilę, wtedy możemy go chwycić. Z kolei moc lodowa go spowalnia, moc ogniowa zadaje obrażenia tam w czasie, bo podpala przeciwnika, więc jest tu bardzo duży potencjał na eksperymentowanie z różnymi kombinacjami tych ramion i to mi się bardzo podoba. Co mi się nie podoba, to system odblokowywania kolejnych ramion, bo kiedy zbierzemy odpowiednią ilość wirtualnej waluty, to możemy wydać te punkty nie na to, żeby odblokować te ramiona, które chcemy, tylko żeby zagrać minigierkę, po której dostaniemy losowo przydzielone ramiona. I to mi się nie podoba. Znaczy, nie jest to jakiś straszny minus, ale po prostu...
Niektórymi postaciami w ogóle nie lubimy grać. Każdy szuka takiej postaci, która pasuje jeśli chodzi o styl rozgrywki. Oczywiście wszystko możemy w trakcie modyfikować, natomiast no, są pewne postacie, które są trochę zbyt wolne, albo takie, które zupełnie nam nie leżą, a potem na przykład zdobędziemy bardzo dużo tej waluty i musimy grać kilka ładnych godzin, żeby tę walutę zdobyć i trafiamy na coś, co zupełnie jest bezużyteczne w naszym przypadku. To nie są boostery albo jakieś zestawy kart, chociażby w karciankach typu Hearthstone, gdzie tak czy inaczej prędzej czy później trafi nam się karta, którą wykorzystamy w danej talii.
No tak, i to jest troszkę dziwne. Natomiast jeszcze warto wspomnieć o postaciach, bo nie powiedzieliśmy, ile ich jest. Jest 10.
Tak mi się wydaje.
10 wojowników. Będzie też pierwsze DLC, będzie darmowe na szczęście, będą dodatkowe postacie, to jest fajna rzecz. Ale natomiast w innych bijatykach to by przeszkadzało, 10 to tak mało mniej więcej jak na taką grę. Natomiast liczba tych właśnie ramion dostępnych sprawia, że absolutnie nie odczuwamy, że to jest mało, bo one bardzo zmieniają jednak styl rozgrywki.
Dokładnie tak, zgadzam się.
Więc podsumowując, ARMS jest głównie grą sieciową i jeśli nie lubicie grać przez sieć, to nie jest gra dla was. Poza tym, jeśli chcecie pograć z kimś, ponieważ no, chociażby przed jednym telewizorem, to sterowanie, które jest wykorzystywane, polega na schwyceniu Joy-Cona, czyli kontrolera od Nintendo Switch w wersji poziomej, tak jak to jest chociażby w przypadku Mario Kart 8 Deluxe. I w przypadku Mario Kart 8 nie robi to specjalnej różnicy, wręcz stwierdzam, że jest to wygodne, natomiast w momencie, kiedy chwytamy Joy-Cona poziomo, tracimy automatycznie dostęp do możliwości wymachiwania nimi przed telewizorem, czyli tracimy całą zabawę. Jeśli chcemy grać z kimś przed jednym telewizorem, warto od razu kupić drugi zestaw Joy-Conów albo grać po sieci z kolegami. To jest trudna gra do ocenienia, bo jednocześnie według mnie gameplay ociera się o 10 na 10, jeśli chodzi o samą rozgrywkę. Jest niesamowicie miodny i powoduje bardzo dużo radości, kiedy uda nam się po męczącej walce, która trochę przypomina szachy, nie oszukujmy się, musimy unikać i tak naprawdę wyłapywać moment, w którym przeciwnik popełnia błąd. Jeśli lubicie takie gry jak League of Legends, to tak naprawdę ARMS jest propozycją dla was, zupełnie poważnie mówię. Ode mnie 7. Z racji tego, że jednak duża ilość kontentu w tej grze nie występuje, ale jeśli chodzi o rozgrywkę, to jest po prostu świetne. Jeśli macie Nintendo Switch i obejrzeliście zwiastun, jesteście przekonani, biegnijcie i kupujcie.
Ja dam tej grze 8, żeby tak trochę zrównoważyć.
I 7,5 to według mnie całkiem dobra nota.
Tak, i tak będzie. Natomiast moja ocena jest taka, właściwie z tych samych powodów. Gameplay sam w sobie jest przecudny i bardzo mi się podoba to, co Nintendo zrobiło. Tak samo jak w przypadku Splatoon, też ta gra Splatoon pierwsze też było trochę słabe, jeżeli chodzi o content, zawartość początkową, ale sama mechanika była fantastyczna, tak samo jest tutaj. I mam nadzieję, że te dodatkowe tryby i darmowe DLC bardzo rozbudują to, co mamy.
Czekamy na DLC po prostu.
Tak, jeszcze też chcę wspomnieć, że bardzo mi się podoba, że te postacie mają swoje charaktery. Trochę mi się to skojarzyło z Overwatch, że mimo że nie mamy tu żadnej fabuły ani opowieści, to już wiemy, które postacie lubimy, które mniej lubimy i jaki mają charakter.
Mhm. Tak, dokładnie.
I to mi się podoba, że za pomocą samej jakby oprawy wizualnej Nintendo udało się to przedstawić.
To nie są po prostu takie same postacie, każda postać jest inna. No i z naszej strony to tyle i zapraszamy was do tego, żebyście w ARMS grali.